Jeden. Siema widzowie, w kolejnym odcinku z... z rytuałów z Roblox Steal a Brainrot, a z nami jest Bacon, Grzybek i y, Bacona Multikonto.
Siemanko.
Witam.
E, będzie e, pierwszy nasz rytuał, widzowie, to był e, z Mateo, drugi to był Bombardilo Crocodilo, a teraz będziemy robić rytuał z Dul Dul Dulów. No Bacon jeszcze nie teraz! Aha, ukradł ci.
On chciał mi... No on chciał mi ukraść.
Ale nie, bo jak, się- bo jak chyba chce się robić rytuał, to nie może być chyba stoltem.
Może.
Może.
A.
A czemu wyszedł z gry?
Ja dałem mu bloka, bo by mi ukradł.
Ej, no rzeczywiście.
Nie ukradł.
No wywalone w niego.
Dobra, robimy to sami. Dołączam z mojego multi. To jednak bez grzybka.
Raz.
No to tak, jednak e, moje multi, ja, e, bacon i bacona multikonto, prawda? No jeszcze nie, czekaj!
Tak. No mama.
Patrzcie, widzowie, mamy tu dużo duldulów. Teraz, o weź się odsuń, to będzie na miniaturkę, musi to być też miniaturka. Patrzcie, mamy tu y, dużo duldulów. E, to będą duldule bacona. I tutaj mamy, no kurde, nie, nie, nie dostaję, sam to robię.
No weszłeś mi pod celownik.
No przestań, to dźwięki! I mamy tutaj Samini Spiderini, więc jeśli Bacon wie, jak zrobić rytuał Samini Spiderini, to po duldulach będziemy robić Samini Spiderini, tak Bacon?
No tak, wiem jak zrobić.
Dobra, i na Mateo trzy osoby potrzeba było, na Bombardilo Crocodilo też trzy i tutaj potrzebujemy aż czterech, na Samini Spiderini też cztery. A więc tak, ee, do te duldule i z nich możemy trafić jest my egzamin, więc siedemdziesiąt chyba ileś tam procent i... czy tam osiemdziesiąt procent? Nie, siedemdziesiąt ileś i no my egzamin dwadzieścia ileś procent. Chyba dwadzieścia cztery, nie pamiętam. Eee, więc no, będziemy musieli zrobić chyba dwie części tego odcinka, prawda Bacon? Żeby trafić yes i no, prawda?
No, to robimy?
No. Dobra, to ja sobie wezmę na mulciaku. I mogę ja zaprezentować widzom, jak to się robi?
E, czyli?
No pokażę wam, w jakim, pokażę im, w jakim miejscu to się robi i wiesz.
Okej? Okay? No cofa mnie!
No. No co?
No cofa mnie. No nie tak! Nie tam! Tam się tego nie robi. Patrzcie, widzowie. To się robi tak, że musimy być tutaj yy, dokładnie w tym miejscu.
Dul dul dul.
Ej, gdzie ty się patrzysz? Albo w sumie tak, dobra.
No tak trzeba.
I ty chyba...
Nie wiem, czy
Nie, za daleko, za daleko, za daleko. Patrzcie, widzowie, tak. I teraz na multi muszę tam pójść. No, ty mnie wiesz, jak mnie cofa?
twoje multi. Widzę. I jeszcze pięć godzin. No. Trzy, cztery.
<laughs> Nie odliczaj jeszcze.
No czemu się patrzysz na mnie?
Się robi? O nie, czemu...
No bo ty się patrzysz na mnie.
Co się... Czemu mnie obróciło? No i co? Zepsuło się. Daj trochę do przodu.
Ej, to wina chyba twojego skina.
Cicho. Jaki rym. Weź dalej trochę do przodu. Tak odrobineczkę. Jeszcze na swoje multi. Nagrywam odcinek. No, nagrywam odcinek teraz. Czekajcie.
Bliżej trochę nas.
Ale... Aha, dobra.
Tak ty ci. No, nie, do przodu trochę. Za blisko.
Czekaj.
No jesteś jak trójkąt. No, o tak jak...
O, patrzcie, widzowie. Ej, co tu się stało?
Módl się... Módl się, żeby dostał mutację. Ej, zobacz na tego!
Ej, patrz to!
Yes, my examen.
Jest na egzamin. Prawa dla absolwentów. Ej, patrz! Ej, patrz, on lata!
Ej, ej, ej!
Dostał mutację! Ej, patrz, on lata! Patrz tam!
Yes, my examen.
No nie kupuj!
Ty widzisz tam tego, co chodzi? Idzie?
No widzę. Patrzcie, widzę, tak on wygląda. A mogę go na chwilę dla widzów?
Yes, my examen.
E, czemu?
Yes, my examen.
No, dla widzów.
Yes, my examen.
Ej, nabijam na ich najwięcej.
Yes, my examen. Yes, my examen.
No patrz!
Yes, my examen.
No poczekaj, te, będziemy robić tego, bo...
Ale mieliśmy nabijać najwięcej kasy!
Ale co?
Mówiłem, żebyśmy nabijali najwięcej kasy, ile możemy.
Ale to już, tylko już więcej nie dostanie mutacji.
No tak, ale nabijać najwięcej kasy.
A.
Patrzcie, tak on wygląda. Jest my egzamin. Ej, wysoki on jest. Nie powinien chyba być taki wysoki, nie?
No. Teraz tak.
Zobaczcie, ja wam pokażę to w indeksie, bo nie, bo jest mała szansa, że w ogóle trafimy tego yes.
Nubini Pizzanini.
Że w ogóle my trafimy tego no, znaczy.
Robimy najdroższe Nubini.
I patrzcie, tak jest, y, jest.
Ty
Ej, pa, ten Nubini!
Nubini Pizzanini, Nubini Pizzanini, Nubini Pizzanini,
Ale poczekaj, dojdź na środek!
Nubini Pizzanini, Nubini Pizzanini, Nubini Pizzanini, Nubini Pizzanini, Nubini Pizzanini.
No nie kupuj! Poczekaj.
No ty nie umiesz szybko.
Dobra, tu.
Nubini Pizzanini, Nubini Pizzanini, Nubini Pizzanini, Nubini Nubini Pizzanini, Nubini Pizzanini.
Nie kupuj. Dobra.
Nubini Pizzanini, Nubini Pizzanini, Nubini Pizzanini, Nubini Pizzanini, Pizzanini, Nubini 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 Pizzanini. Nubini Nubini Pizzanini, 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 Pizzanini, Nubini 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 Pizzanini.
Za szybko.
Nubini Pizzanini, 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 Nubini
Robimy- robimy tysiąc
To kosztowało!
Pizzanini, Nubini Pizzanini, Nubini Pizzanini, Nubini Pizzanini, Nubini Pizzanini, Nubini Pizzanini.
No
Dobra, koniec.
Głupku, miał być tysiąc.
Dobra, patrzcie, ta, y, pokażę im, bo ja nie wiem, czy trafimy tego jest, czy no, znaczy no. I patrzcie, widzę w indeksie e, tak wygląda on, jest my egzamin i tak wygląda no my egzamin. Ja to mam po, ko- po polsku, widzowie, więc no.
No kurde, no kurde! Nie myślałem, że zrobimy jeszcze innego
Zrobimy odcinki, zrobimy, poczekaj, e, a co, nie masz?
Nie ma, brakuje mi jednego.
Dzwonka, Zbytka! A ja w tym czasie pożegnam się z widzami i zrobimy drugą część od razu. Dobra, e, widzowie, wy- e, poczekajcie na, na drugą część e, tego odcinka, czyli będziemy spróbowali zrobić no my egzamin, ale raczej to jest bardzo mała szansa.
No. Jak nam się nie uda, no to będziemy robić sami Spiderini, bo ja wiem.
Okej. I tak będziemy to robić, i tak, i tak. Dobra, elo.
Elo.